Logo giełdy, które zaprojektował mój sąsiad i namalował na płycie MDF-u z mojej piwnicy. Pierwsza sesja giełdowa 16 kwietnia 91.
Na początku była taka olbrzymia ekscytacja.
Wszyscy się wszystkiego uczyli. Inwestor od inwestora, wszyscy wszystko przeżywali.
To było dla mnie takie wydarzenie, jakbym nagle zza sceny wszedł na scenę Teatru Wielkiego.
Zdawałem sobie sprawę, że tworzymy coś nowego, bo wtedy wszystko było nowe.
To było wielkie wydarzenie. Po raz pierwszy od ponad 50 lat została określona rynkowa wartość polskich przedsiębiorstw.
Wszystko robiło się ręcznie.
Przychodzili, składali zlecenia. Zlecenia oczywiście przekazywane były, przyjmowane na kartkach papieru. One były kolorowe, żeby klienci mogli sobie odróżnić, czy to jest kupno, czy sprzedaż.
Większe biura maklerskie, które miały wtedy więcej zleceń, przynosiły zlecenia na dyskietkach, już taka możliwość była.
Gdyby ktoś wtedy trafił na giełdę, mógłby pomyśleć, że to był jeden wielki przekręt. Na jeden dzień powstała giełda i na drugi dzień już jej nie ma.
Mój nauczyciel ówczesny informatyki chodził w czerwonych szelkach, bo był jednym z pierwszych maklerów na tej giełdzie.
Zadaniem było pokazanie wszystkim ludziom, obserwatorom rynku, że to jest prawdziwa giełda. Pamiętam jeszcze przez 2-3 kolejne lata główne pytania, które dostawałem od dziennikarzy, to były takie: Panie prezesie, czy to jest prawdziwa giełda? Bo takich giełd nieprawdziwych w Polsce było mnóstwo wówczas i to była jedyna prawdziwa giełda i myślę, że dzisiaj już nikt nie ma wątpliwości, że ona jest i od samego początku była prawdziwa.
Te spotkania klientów, to rysowanie tych wykresów na kartkach, to jednak jest coś, co w mojej pamięci bardzo mocno utkwiło i to ma jednak no, jakiś tam swój klimat tamtych czasów.
Coraz więcej podpowiada nam sztuczna inteligencja, coraz więcej tworzymy algorytmów, które maszynowo uczą się handlowania, więc za 30 lat chciałbym, żeby to była firma, która w dużej części jest firmą technologiczną, to, że giełdy, które jak nasza grupa kapitałowa produkuje jakieś 60-70 gigabajtów danych dziennie, może odegrać kluczową rolę w uporządkowaniu tego olbrzymiego zasobu informacji, który jest na świecie. I będzie to handel właśnie dobrami i z jednej strony fizycznymi, z drugiej strony handel informacją.